Z Ewangelii według świętego Łukasza. Psy przychodziły i lizały jego wrzody. Ważny jest ten fragment Ewangelii z tą wizją psów, dlatego że psy w Starym Testamencie dla narodu wybranego były zwierzętami nieczystymi i dostawały tylko to, co najgorsze, śmiecie i odpadki. Tymczasem po raz kolejny spotykamy w Ewangelii Jezusa, który porównuje ludzi odrzuconych, ludzi nieszczęśliwych, ludzi skrzywdzonych, zranionych do psów. Może dlatego, że zauważa, że te zwierzęta są litościwe, że kiedy widzą cierpienie człowieka, kiedy widzą ból, to starają się pomóc, zaradzić. Że psy bywają niesamowicie dobre, przyjacielskie, że w psach jest coś, co mimo odrzucenia sprawia, że stają się ponad miarę życzliwe wobec człowieka. Przypomina mi się ta Fenicjanka, która przyszła do Jezusa, by poprosić o cud dla swojego dziecka. Nawet szczenięta jedzą ze stołu pańskiego. W oczach Bożych nie jesteśmy psami. W oczach Bożych jesteśmy ważniejsi niż stado wróbli. A jednocześnie czasami człowiek, przypominając psa, jest bardziej ludzki niż wtedy, gdy próbuje naśladować ideały człowieczeństwa. Może warto się uniżyć. Może warto zatroszczyć się o kogoś rany, o kogoś wrzody. Może warto poczekać pod stołem na pokarm, który spadnie z posiłku pańskiego, niż pchać się do takiego wydumanego ideału człowieczeństwa, w którym wszystko zdobywamy ogniem i mieczem, w którym wszystko nam się należy, do wszystkiego mamy prawo i wszystko jesteśmy w stanie zniszczyć, żeby być szczęśliwi. Ewangelia. Do zobaczenia jutro.